Jeżeli jedna z dziewczyn szepcze drugiej coś na ucho, a przy tym... <grym i wiesz> a przy... <grym i wiesz> Jeszcze raz zrobisz ship cipi, cipi, to nie czytam dalej. <grym i wiesz> Koniec filmu. Subskrybujcie, lajkujcie. Hej! Hej! Siema! Tu Twój stary. I twoja stara. A ty co, znowu się nie uczysz? Myślisz, że co? Koniec roku można odpuścić na ostatniej prostej? Nie, ostatnia prosta jest po to, żeby ciągnąć do końca, poprawić wszystkie oceny. Nie, tak na serio to para absurdu. Jakby surprise to my, hej, wróciliśmy. byczys. <noise> w dzisiejszym odcinku wracamy Dzień, do Was. ty zawsze musisz klaszczeć. Ja widzę brawo. Jak Jedziem z brawo w piękny race. Po seksizmie i szawinizmie też. Och, już się spociłem. Wszystkim, którzy oglądają to w słuchawkach, przepraszamy. przepraszamy. <grym> Ale wiecie, co jeszcze w słuchawkach możecie robić? Słuchać naszego nowego podcastu: życiowych histerie. Tak. Właśnie przed tym, jak zaczęliśmy nagrywać ten odcinek, to ja montowałam nasz poprzedni odcinek, w którym Mateusz śmiał się z bąków psów, więc polecamy. To jest bardzo poważny podcast. Wspaniała reklama. <grym> Wete 10 na 9 weterynarzy tego nie poleca. W dzisiejszym odcinku, jakbyście się jeszcze nie dowiedzieli z tytułu miniatury i mojego jingla, który być może trafi do tego filmu, na pewno. Będziemy. Czytali brawo. Zbimy brawo. Nie, zbimy brawo. Dowiemy się, że cekinowe paski wracają do mody. Aż 9 kolorów do wyboru. Mamy również konkurs na 374 gadżety, czyli po jednym gadżecie na każdy dzień waszego roku. Nawet więcej. Ja wiem, że to jest numer z grudnia, ale jak zobaczyłam ten szalik, mówię nie. To, to jest ten czas. No On wraca do mody. Oh. Dzisiaj w Love i chłopaki. Czy no. da się z Tobą wytrzymać? Test. Nie potrzebuję <laughs> testu, żeby wiedzieć, że nie. To jest gazeta, która jest stworzona, żeby uświadamiać kobiety w tym, jak trudnym materiałem do współżycia <laughs> Grupa starych gości, łysiejących, stwierdzili nie możemy sobie znaleźć normalnej kobiety, stwórzmy gazetę, która uświadomi kobietom, jak straszne są. Wychowa nowe pokolenie. Klaudia, dowiesz się, co myślą o tobie inni. Ta gazeta wie, co ludzie w twoim otoczeniu o tobie myślą. Już teraz. Już teraz. Już teraz wie. Ale ja chcę jeszcze powiedzieć, bo, bo przeczytałem jaja jak berety i mnie to rozbawiło. O Jezu, czekaj chwila, bo to jest właśnie taki wehikuł czasu. Czy wy widzicie, czego tu jest reklama? No nie widzieli, bo im nie je pokazałem jeszcze. Aparatka! Jestem! Po prostu aparat. Czy ta staraska, co odbierała fale radiowe swoim aparatem? Ja pamiętam, no. że te maskotki, nie pamiętam jak one się nazywały, ale też były takie maskotki. Były, czekaj. Nici. Li... Nici i jeszcze były. Didle? Lidl? Didle! Didle, tak to się nazywało. To były maskotki, które były najbardziej popularne i na które wydawało się najwięcej kasy. Jak zapowiedzieliśmy, w tym numerze dowiemy się, co myślą o nas inni, ponieważ brawo, z 2007 roku wie to najlepiej, co inni ludzie z 2022 roku o nas myślą. Zapiszcie sobie teraz, macie 3 sekundy, co o nas myślicie. Nie lepiej, nie. Mowa ciała plus wygląd. Pytanie za 100 punktów. Jak postrzegają Cię Twoi znajomi? No, to jest najważniejsze pytanie w życiu. Generalnie nie ma nic bardziej ważnego. Ludzie zastanawiają się, czy istnieje życie po śmierci, co było pierwsze, jajko czy kura. Nie. Możesz się dowiedzieć, nie pytając ich o nic. Wystarczy, że dobrze przyjrzysz się w sobie w lustrze i przeanalizujesz swoje zachowanie. Pomogą ci w tym nasze wskazówki. No, spójrz na siebie, jak ty wyglądasz, co inni ludzie o tobie myślą. No. Sp... Zacznijmy od końca. No. Dlatego, że jest y, świetne połączenie. Sprawiasz wrażenie głupiej i nudnej, gdy. Głupia i nudna jesteś, gdy nie śmiejesz się razem z innymi. <głos> <głos> Moim zdaniem to jest dowód na to, że jesteś inteligentna, bo okay, może czyli, ich żarty są głupie. Czyli teraz każdy, kto nie śmieje się z naszego filmu, jest głupi i nudny. Pa Zapamiętajcie, brawo to powiedziało, nie my. Mamy dowody. Także jak piszesz komentarz, e, jesteście nieśmieszni, nudni i głupi. Hmm? Kto jest nudny i głupi? Hmm? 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 Nie masz własnego zdania. Nie bierzesz udziału w przedsięwzięciach grupowych. Czekaj, ale stój. Nie śmiejesz się z innymi, ale nie masz własnego zdania. Czyli jeżeli twoim zdaniem to, z czego inni się nie śmieją, nie jest zabawne, to masz swoje zdanie, ale jak nie masz swojego zdania, zgubiłem się. Ja generalnie logiczne. uważam, że tak czy siak jesteś po prostu głupia i nudna. Cokolwiek byś nie robiła, nie rozmawiasz na aktualne tematy i sama nie masz nic do powiedzenia. Porozmawiałem o sytuacji politycznej w Finlandii i krajów skandynawskich po wejściu ich do NATO. Wciąż prawisz kazania, mówisz ludziom, co powinni robić, a czego nie. To masz mieć swoje zdanie, czy nie? Nie wolno ci, nie. musisz się z nimi śmiać. Skupiasz się tylko na nauce, nie rozwijając własnych zainteresowań, masz opinię kujonki. A co jeżeli jesteś głupi, ale jesteś kujonką? A co jeżeli nauka jest twoim hobby i zainteresowaniem? Nie, nie może być. Nie, musisz mieć misie, make-up, przystojnych misię. facetów, najlepiej nagich z bravo, Girl. Sprawiasz wrażenie kapryśnej i aroganckiej, gdy, gdy nie rozmawiasz ze wszystkimi, nawet jeśli po prostu jesteś nieśmiała. Nie masz prawa być nieśmiała, bo wtedy jesteś kapryśna i arogancka, rozumiesz dziewczyną? Czy najlepiej, jak jesteś introwertykiem, jesteś generalnie tak. kapryśna. Sztucznie się śmiejesz i wysoko unosisz głowę. <laughs> Najważniejsze rozumiesz, ty, czy ty nie rozumiesz tego? Typu. Nie wiem, czy to rozumiem. Seksowna i interesująca jesteś, gdy. U, ale uwielbiam, że to idzie w parze. Jak jesteś seksowna, to z defaultu automatycznie jesteś interesująca. A jak? Nosisz ciuchy, które podkreślają twoje kobiece kształty. Jestem bardzo seksowna i interesująca. <grym> Chodzisz wyprostowana. Wybacz, <grym> Klaudia. Czemu się śmiejesz? Ale seksowna kobieta, chodzi tak. I jeszcze zadziera głowę do góry i robi Ha! Czy Jesteś foką? Mewą? A skąd się myślisz wzięło powiedzenie dobra foczka? U. Potrafisz wytrzymać flirtujące spojrzenie chłopaka, nie spuszczając oczu. Jak któraś z was spuściła wzrok, to znaczy, że nie jest ani seksowna, ani interesująca. <noise> Traktujesz chłopaków na luzie, kumpelska rozmowa z nimi nie sprawia ci kłopotów. No to flirt czy kumpelska rozmowa nie sprawia ci kłopotów? Decyduj Ale się. nie, bo potrafisz to rozróżnić, Klauda. Masz tą magiczną moc, której kobiety zwykle nie mają. Nie potrafią rozróżnić, czy to jest... A nie, czekaj, to faceci. <głosy> <głosy> Jesteś dziecinna i niepoważna. Gdy? Tak. Co? Gdy? Ciągle chichoczesz. Cze czekaj, czekaj, czekaj. Zdecydujcie się, mamy się. Śmiać, nie śmiać, śmiać wysoko, śmiać nisko, chichotać. Wszędzie ciąg... <noise> Wszędzie ciągniesz. bo wszędzie ciągnie sobie poziom, poziom, tych filmów z odcinka na odcinek spada wszędzie ciągniesz ze sobą koleżanki nigdy nie można spotkać cię samej to znaczy, że jestem popularna i miła, bo mam koleżanki a nie niepoważna i dziecinna dobrze, że tobie to nie grozi, bo nie masz koleżanek i nie masz kogo ciągnąć ze sobą ale masz mnie, ja mogę z tobą mieć. ty jesteś moją przyjaciółką Slej! masz wysoki głos i bardzo szybko mówisz Szybko, szybkość mówienia można, że tak powiem, coś tam z tą zrobić. Bo można na przykład mówić Cześć, przystojniaku. Wtedy myślę, że nas postraktułem jako osobę, która nie powinna być w tym klubie, a w innym zamkniętym ośrodku. Ale przecież na wysokość głosu nie mamy wpływu. Chciałabyś tak być z kobietą się. albo mężczyzną, który ma głos jak myszka Miki? O, pomidarki! U, he, he. Czy możesz tak od dzisiaj do mnie mówić, please? Czy wtedy będę seksowny i interesujący, czy będę dziecinny i niepoważny? Będziesz wyjątkowy. <noise> Robisz się czerwona i chichoczesz, kiedy, kiedy zagada do ciebie jakiś chłopak. Ciągle chichoczesz. Czyli generalnie nie, wam, nie wolno wam chichotać. Nie możesz robić... <noise> Obrażam sobie, jak ci ludzie piszący tą gazetę musieli się zastanawiać, jak się zachowują infantylne, dzieci dziecinne dziewczyny. I wtedy sobie na <noise> podchodź przystojny przystojny gona. Ja w ogóle uwielbiam no. w tych wszystkich gazetach to, że to wszystko się kręci wokół przystojniaki do ciebie, zagadują randki, jak on ciebie postrzega. Jak ja byłam nastolatką, byłam na trzech randkach w życiu. I żaden przystojniak do mnie nigdy nie zagadał sam z siebie, tylko to, what, w jakim życiu oni żyją, w jakim świecie. Ale widzisz, gdybyś chodziła na randki, to później ja nie miałbym takich trudności na randkach. <grym> Dajcie znać w komentarzach. Dziewczyny zwłaszcza Chłopaki Czy też? wy miałyście takie życie jak z brawo Że na każdym kroku musicie być przygotowane Bo miłość waszego życia Już czycha na wakacjach Czy może tak jak ja Wasze życie uczuciowe jak byłyście nastolatkami Było zupełnie nieowocne Nosisz dziecinne ciuchy, kokardki, falbanki Słodkie spineczki, rzadko ubierasz się kobiecą Jestem dziecinna i niepoważna W rozmowie pieścisz się ze sobą jak dziecko Co to znaczy? Ja podejrzewam, że to jest na zasadzie Ojejku, ja to tego nie podniosę, bo to jest takie bardzo ciężkie. Przerwnik modowy! Nie! Yeah! Ja chcę tylko powiedzieć, że ten prze przerwnik modowy, mimo tego, że to jest gazeta sprzed kilkunastu lat, no, już w tej chwili. już wtedy był niemodny? To jest modelki po godzinach. A teraz najbardziej yy, modnym stylem jest właśnie Off-Duty Model, czyli modelki po godzinach. Czyli brawo wyprzedziło swoje lata o. 14 lat? O i patrz, możemy porównać, bo to są foty za KF RONA. Dobrze go nie widzicie teraz. Czy chcemy się dowiedzieć jakie kolory ubrań co o tobie świadczą? To czekaj, ja opiszę ciebie na podstawie tego, co Dobry. dzisiaj wyglądasz jak, a ty potem mnie git? Najpierw oczy. No. U ciebie trudno określić, bo masz niebiesko-zielone, no. na które się decydujesz. Zielone. Ludzie o takim kolorze oczu uważani są za pełnych temperamentu i niespokojnych. Przypisuje się im dużą fantazję. Nie bądź spokojny. <śleski> <śleski> co to było? Pocinj spokojnie. Okay. Jak, jak wyglądać się spokojny człowiek? No co tak, robimy? że cały czas się wierci, kręci. No a co zrobił? Przekopywałeś mnie, żeję, no nie wiem. Okulary. O. No, mam. Okrągłe oprawki sprawiają, że wyglądasz na rozmażoną. Rozmazaną chyba, no. Jedźmy dalej. Włosy czarne, z tym kolorem kojarzy się najczęściej południowy temperament i namiętność. A jestem z południa. Skąd wiedzieli? Zbudzasz ciekawość. Ja <laughs> myślę, że Patrz pisze... <laughs> go nie, gu, patrz. Ja myślę, że pisząc temperament z południa, nie mieli na myśli Śląska, ale nie wiem. Joe, <laughs> ty się moich kartofy nie czepiej. Bo węgiel jest czarny. Bo węgiel jest węgiel. czarny. O. Kolory ubrań: czarny. Jest kolorem, który dodaje charakteru, ale zbyt dużo czarnego działa pesymistycznie. Jesteś rasistami, brawo. Jesteś niespokojny, rozmarzony, temperamentny i pesymistyczny. Ty, to brzmi jak ja. To brzmi 100%, jak ty, to się wszystko zgadza. Dawaj, teraz ja. Teraz ja. Teraz Dziucha, dobra, ty masz zielone. Tak. Czyli dalej to jesteś same. temperamentna i niespokojna. Mhm. Okularów brak. brak. Włosy? Brak. Dawaj, brązowe. Dodają dojrzałości i powagi. Osoby o tym kolorze włosów uchodzą za inteligentne. Czemu się zaśmiałeś? Kolory ubrań. Mamy dzisiaj biały i niebieski. Dawaj, niebieski, żeby było kolorowo. Uchodzi za chłodny i zdystansowany. Z tym kolorem kojarzy się osobę, która dobrze wie, czego chce. Ładnie rymują. I biały to kolor neutralny. Ludzi w bieli ocenia się jako energicznych, godnych zaufania, lubiących nowości. Sekretny język gestów. Rozszyfruj swoich ziomków, zwróć uwagę na to, jak się zachowują, a dowiesz się, co o tobie myślą. Ta gazeta, to? ta gazeta poświęca cały swój czas, żebyśmy się dowiedzieli, co inni ludzie o nas myślą. Nie potrzebujecie pytać ludzi, stary, co o mnie myślisz? Nie, brawo, girl! brawo. Gdy chłopak, tak jak na zdjęciu po prawej, wykonuje taki gest ręką, taki gest ręką, taki gest to raczej nie przypadłaś mu do gustu. Może coś go w twoim wyglądzie czy zachowaniu drażni. Jeśli tak, jak ten po lewej marszczy brwi. Widzicie dwóch gości. Jeden stoi tak, a drugi stoi. To znaczy, że mu się nie podobaczy. Generalnie mi taki gest kojarzy się z mafiozami, którzy Ej, sprzątamy tego z lewej. Ale teraz możesz być spokojna, spokojny, bo jeżeli mafioza robi tak, oznacza po prostu, że mu się nie spodobała. Tak, no, brzydka laska. Uuuu! Don, don, don con Nie sprzątamy. Konkwiszotę? <śmiałe> Miał być korleone, ale Don Quixote mi się jeszcze tutaj połączył, wyszło Don Kichotę. <śmiałe> Największy mafioza na Śląsku. <śmiałe> to mi się podoba. Chłopak, który siedzi na krześle jak macho. Nogi szeroko rozstawione, do ty w luzacko odchylony do tyłu. Podświadomie chce ci zaimponować. Dlaczego? Pewnie mu się podobasz. Więc jak widzicie, spreading na całego, w metrze, w autobusie, to nie jest brak szacunku do was. To jest po prostu oznaka: lecę na ciebie, mała. Jeżeli jedna z dziewczyn szepcze drugiej coś na ucho, a przy tym. <ścoughs> A przy tym, tak jak ta na zdjęciu mruży oczy, masz nos, to nie jest to dobry znak dla Ciebie. One najwyraźniej Cię obgadują. Gdy dziewczyna opiera rękę na biodrze w ten sposób, że jej łokieć jest skierowany w Twoją stronę, wtedy przekaz jest jasny. Nie będziesz należeć do nich w paczki. To działa jak antena. Jedna robi, śp, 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 a druga stoi. Odbiera sygnał. Nie ruszaj się, bo łokieć mi wypadnie, a chcę na Ciebie wskazać, że Cię nie lubimy. Ty, wskazał Cię łokieć, to jest jak, to jest jak kompas na głupie laski, których nie lubimy. Prawo musi ci powiedzieć, że chyba ktoś cię obgaduje, jeżeli robi tak. Podczas rozmowy z tobą chłopak gładzi się ręką po szyi. Takie gesty mówią same za siebie, podobasz mu się. Okej, okay, czyli jeżeli chłopak zauważył w tobie największą miłość swojego życia, siedzi rozwalony z manspredingiem, po czym robi tak? To już wiesz, że możesz szykować za te ślub. Na sam koniec dowiemy się, jakiego mamy ptaka. W horoskopie. Co? Okay. Czy chcesz się dowiedzieć, jakiego ja mam ptaka? Mateusz! A jeżeli wy chcecie się dowiedzieć, jakiego ja mam ptaka? Mój drogi, według ptasiego horoskopu e, Bravo Girl no. jesteś dzięciołem. Ale z ciebie pracuś. Obowiązki stawiasz na pierwszym miejscu. Ej. I nie liczysz na żadne pochwały ani na krót. Okej, okay, to akurat nieprawda. Wraz z nadejściem Nowego Roku zapragniesz odmian Mateusz, zapragniesz odmiany? Klaudia, Nowy Rok już się zaczął, ja już dawna tak pragnę odmian. Znudzi ci się dziewczyna, z którą się spotykasz i postanowisz wymienić ją na lepszy model. Uj. Czy to ostatni odcinek Pary Absurdu? Być może! Czy byś tworzył parę absurdów z jakąś inną dziewczyną? Szalone balangi! To coś, czego najbardziej potrzebujesz. Nawet jeśli nic ci się nie chce i najchętniej zaszyłbyś się w swoim pokoju pod grubym kocem, ty kochasz szalone balangi. Ja jestem potworem. Chociaż. Byłeś potworem Byłem. imprezowym. Teraz już nie jesteś. Teraz jesteś potworem kanapowym. Ej, ale ostatni na imprezie wiodłem prym. Mamy nagrania. Puchacz, jesteś silna, pewna siebie. Jestem puchaczem. Jesteś puchaczem. Wierzysz w swoją szczęśliwą gwiazdę, dlatego nigdy się nie poddajesz. To ja. I zawsze znajdujesz wyjście z najtrudniejszej sytuacji. To ja. Możesz narobić niezłego zamieszania, bo żaden koleż nie pozostanie wobec ciebie. Obojętny. Właśnie Mateusz, więc ty się zastanów z tym wymianą na lepszy model. Nastaw się na pełen odlot. Nieprzewidywalne sytuacje, odjechane akcje, śmieszne przebrania. To brzmi jak trailer jakiejś zabawki <śm> dla dzieci. Niesamowity odlot! Kupa śmiechu! Bitwa na ciacha! I po że tak że takiego przystojnego faceta i Łup! Łup! łup, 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 łup. ścianę! Masz tutaj ty Efrona, a ty Kodim Sprousem! Szybko, szybko, kół! Moi drodzy, wiecie jakiego ja mam ptaka? Wiecie jakiego ptaka ma Klaudia? Szczerze, że ten numer nie należał do jakichś super śmiesznych. Ale my należeliśmy do super zabawnych, przebojowych, nieinfantylnych, niearoganckich, Wszyscy nas lubią, śmiejemy się bardzo wysoko. Bata już pięknie to podsumował, więc jeżeli jesteśmy dla Was tym wszystkim, co powiedział, to koniecznie. I czymś z... więcej. I czymś więcej, możemy też być. To wyraźcie swoją miłość, klikając w ten mały czerwony przycisk. Także pamiętajcie o tym, żeby sprawdzić nasz podcast Życiowe Histerie. Wpadajcie na naszego Instagrama i co? I widzimy się z Wami już w kolejnym odcinku. I tym razem obiecujemy. Nie obiecuj. Nie obiecuj, nie obiecuj. Nie, ja obiecam. Ja na swoim osobiście wiecu wracamy z kamprokiem. Dwójką. Mateusz <laughs> będzie tańczył. <śmiech> <śmiech> Do zobaczenia, cześć i czołem! Cześć!